Dzisiejszy fragment Ewangelii wskazuje nam na taką chyba myśl, która mogłaby zawrzeć się w stwierdzeniu: im bardziej w życiu człowieka pod górę, tym lepiej. Im ciężej, tym lepiej. Ale nie jest tak do końca, ponieważ trzeba byłoby nam najpierw sobie to przypomnieć, że Bóg nigdy nie jest źródłem ani grzechu, ani cierpienia, ani choroby. Bóg nigdy nie jest źródłem jakiegokolwiek zła. To niestety grzech człowieka, upadła natura ludzka, nienawiść diabła doprowadza do tego, że żyjemy w takim świecie, ale właśnie w tym świecie możemy wrócić do tej pełnej przyjaźni z Bogiem. I to jest ten fenomen też ratunku człowieka, ratunku Boga, który ratuje każdego z nas. Że właśnie w tym świecie słabym, pogrążonym w grzechu, ciemności, jest w stanie uratować każdego z nas. I tak trzeba patrzeć też na swoje życie, że tam, gdzie nie ja jestem źródłem właśnie cierpienia, grzechu, choroby, no to tam już doświadczam jakiejś szczęśliwości, która przyjdzie po śmierci, która będzie dana już na wieki. To ukoronowanie mojego cierpienia, moich wysiłków, które ponoszę każdego dnia. I my dzisiaj chcemy być pocieszeni tą Ewangelią, że jeśli coś spotyka nas nie z naszego powodu, to możemy być pewni, że jeśli to z pokorą przyjmiemy, jeśli podejmiemy wysiłek walki, znoszenia tego, no to będziemy ukoronowani na wieki. Ojciec Daniel Ange w swoich refleksjach, francuski kapłan, pisał, że jak zrobić, by zakrólowała sprawiedliwość w tym świecie zła, grzechu, przemocy. Jak sprawić, by zakrólowała Boża sprawiedliwość? I pisze, że ani słowa, ani gesty, ani nawet łzy nie są w stanie tego uczynić. Co więcej, przyjdzie taki czas w świecie, że nawet modlitwa nie będzie w stanie nic zmienić. Dopiero krew, Dopiero krew będzie w stanie coś uczynić. Ta krew Zbawiciela. Ta krew, która jest językiem miłości. I dopiero właśnie w tej krwi będziemy mogli zanurzyć to wszystko, co jest złe, co brudne, co niedoskonałe, by doświadczyć takiej wolności i oczyszczenia. Chciejmy podejmować ten wysiłek codziennej walki właśnie w tym świecie. O dobre wybory, mądre wybory, o trwanie przy Bogu, o trwanie w wierności. Bo ostatecznie zostanie to wynagrodzone, tak jak w dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy. Błogosławieni ci, którzy znoszą pewne niewygody. Dziś może boli, ale później będzie zupełnie inaczej, będzie lepiej, będzie cudownie, bo razem z Bogiem. Powstańmy, drodzy. Ufając dobroci naszego Pana, powierzmy Mu nasze modlitwy. Za Kościół Święty, aby skutecznie wspierał wychowawców w ich pracy dla dobra dzieci i młodzieży. Ciebie prosimy. Za rozeznających swoje powołanie, aby Duch Święty obdarzył ich odwagą i łaską właściwego wyboru drogi życia. Ciebie prosimy. Za ludzi nieszczęśliwych i udręczonych, aby doświadczyli zewnętrznej pomocy i wewnętrznej przemiany. Ciebie prosimy. W intencji Krystyny i Józefa w 48. rocznicę zawarcia sakramentu małżeństwa, o zdrowie, łaski i Boże błogosławieństwo. Ciebie prosimy. Za zmarłych, zwłaszcza za polecanych podczas tej mszy świętej, za świętej pamięci Czesławę Sieniewicz, Aleksandra Sieniewicz i zmarłych z rodzin Sieniewiczów i Maziewskich, aby Pan przyjął dobro, jakie uczynili i przebaczył im grzechy. Ciebie prosimy. I za nas samych, abyśmy potrafili zaufać Jezusowi i nie upadali w chwilach prób i doświadczeń. Ciebie prosimy. Wszechmogący